Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe i jasne domy i ogrodów chłodny cień. Czasem dziewczę spojrzenie rzuci ku nam jak promienny blask. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz. A motor tak huczy, tak wesoło rytmem dudni, czy to w samo południe, czy w gwieździstą letnią noc. Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe. Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe i jasne domy i ogrodów chłodny cień. Czasem dziewczę spojrzenie rzuci ku nam jak promienny blask. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz. A motor tak huczy, tak wesoło rytmem dudni, czy to w samo południe, czy w gwieździstą letnią noc. Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz. Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe i jasne domy i ogrodów chłodny cień. Czasem dziewczę spojrzenie rzuci ku nam jak promienny blask. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz. A motor tak huczy, tak wesoło rytmem dudni, czy to w samo południe, czy w gwieździstą letnią noc. Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe.
Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie, mija nowe i jasne domy i ogrodów chłodny cień. Czasem dziewczę spojrzenie rzuci ku nam jak promienny blask. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz. A motor tak huczy, tak wesoło rytmem dudni, czy to w samo południe, czy w gwieździstą letnią noc. Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie. Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe. Wszyscy patrzą, jakby miasto swe zobaczyli pierwszy raz.
Panie prezesie, dzisiaj z okazji Dni Pabianic zabraliście mieszkańców w nietypową podróż w czasie.
Zgadza się. To wcześniej mieliśmy przyjemność się spotkać. Zapraszałem wszystkich uczestników na obchody 30-lecia Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego i 50-lecia komunikacji w Pabianicach. Jesteśmy już po pierwszym punkcie naszego programu, czyli po paradzie autobusów. W trzech kolumnach przejechaliśmy całe miasto. Dopisali nam wszyscy, których poprosiliśmy o uczestnictwo w imprezie. Było 17 dużych pojazdów, 3 małe, tutaj Polonez, Nyska i Fiat, dyspozytor ruchu. Ładnie przejechaliśmy całe miasto. Byliśmy zaskoczeni olbrzymią frekwencją i tutaj na krańcówce, co widać pewnie za moimi plecami. Na całej trasie bardzo dużo pabianiczan robiło nam zdjęcia. Parada, przyznam szczerze, wzbudziła zainteresowanie bardzo, bardzo duże, co dla nas, dla organizatorów jest bardzo miłe. Wspólnie Miejski Zakład Komunikacyjny z Towarzystwem Miłośników Komunikacji stworzyliśmy bardzo ładny punkt obchodów związanych z komunikacją miejską, ale również wpisaliśmy się, jak mówiłem wcześniej, w organizowane przez Urząd Miejski Dni Pabianic. Zapraszamy wszystkich teraz na drugą część, czyli na parking przy Castoramie, przy polu golfowym. Tam te wszystkie pojazdy będą do godziny 16:30. Zapraszamy wszystkich, będzie można zrobić pamiątkowe zdjęcia, przeczytać informacje o O autobusach. I będzie to trwało około, tak jak wspomniałem, 4 godzin wystawa. I trzeci punkt to jest linia numer 30, która rozpoczyna kursowanie za niecałe pół godzinki. Będziemy mieli przyjemność przejechać się wspomnianym już ogórkiem zabytkowym, taki no, autobus, który nam wszystkim łezkę wokół wyciska, czyli czerwony ogórek, który będzie jeździł po trasie mniej więcej zbliżonym do linii numer 5 i również Jelcz 110M, który będzie na zmianę z tym mamy z Waltera Jankego na dworzec PKP. I te trzy punkty jak gdyby spinają taką klamrę w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o jubileusz 30-lecia komunikacji miejskiej w Pabianicach, realizowanej przez Miejski Zakład Komunikacyjny i jak wspomniałem wcześniej 50 lat komunikacji w Pabianicach.
Zatrzymajmy się chwilkę przy Miejskim Zakładzie Komunikacyjnym. 30 lat temu został uruchomiony. Jakie to były lata?
30 lat temu z Łódzkiego Zakładu Komunikacyjnego został wydzielony zakład budżetowy MZK Pabianice. I w tej formule zakładu budżetowego zakład funkcjonował do roku 2005, kiedy nastąpiło przekształcenie w spółkę. To przekształcenie w spółkę głównie było spowodowane tym, że podmiot, jaki powstał, czyli spółka, mógł samodzielnie zaciągać zobowiązania, bo była bardzo potrzebna wymiana taboru. Miasto wtedy było w bardzo też trudnej sytuacji finansowej. My jako spółka wyemitowaliśmy obligacje za kwotę 10 milionów złotych, gdzie z tych pieniędzy nastąpiła, można powiedzieć, gruntowna odmiana taboru. Kupiliśmy łącznie 9, 12 nowych autobusów i 12 używanych manów. Jeden z tych manów jeździ do tej pory w Piotrkowie. Przed chwileczką rozmawiałem z kierowcą, mówi: słuchaj, to jest najlepszy autobus, jeżeli chodzi o stan techniczny w komunikacji miejskiej w Piotrkowie. I w tej formule spółki funkcjonujemy do dnia dzisiejszego. 30 lat, można powiedzieć, minęło jak jeden dzień.
Ale może trzeba to podkreślić i powiedzieć głośno, do Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego wkroczyła już nowoczesność naszego.
Tak, gmina, miasto Pabianice już w roku 2013, to już prawie 10 lat, rozpoczęliśmy realizację dużego projektu unijnego na kwotę brutto około 60 milionów złotych. I co otrzymaliśmy w ramach tego projektu? Beneficjentem głównym jest miasto, które po dokonaniu zakupów przekazuje zakupiony i tabor, i wybudowane budynki na majątek MZK. To jest tutaj stojący w oddali budynek, który przed chwileczką zasłonił nam autobus. Wybudowaliśmy dwa budynki dworcowe. W ramach tego projektu budujemy ścieżki rowerowe. Na terenie zajezdni został wybudowany piękny budynek zaplecza technicznego, który w przyszłym tygodniu zostanie przekazany do użytkowania. Zostały postawione nowe wiaty, nowe słupki przystankowe. No i najważniejsze, kupiono 18 autobusów hybrydowych. Jest to naprawdę skok cywilizacyjny. Na trasę potrzebujemy około 22, 24 razem z rezerwą autobusów, ale 18 z nich to są nowoczesne hybrydy. Jest to, myślę, że jeden z większych zakupów, jeżeli chodzi o odnowę taboru w województwie łódzkim. I z tego się oczywiście bardzo cieszymy. Cieszymy się my jako użytkownicy, jako zarządzający tą flotą, ale również mieszkańcy Pabianic, którzy sobie bardzo chwalą podróżowanie hybrydą. Niestety to nie jest to, co podróżowanie tym zabytkowym czerwonym ogórkiem, ale sentyment do ogórka pozostał i dzisiaj na tej trasie, jeżeli Państwo widzieliście, to ten autobus był po prostu pełen. I wiemy, że na przystankach już czekają ludzie, aby przejechać się tym zabytkowym pojazdem na wspomnianej linii numer 30.
Panie prezesie, ja muszę zapytać, a kiedy doczekamy tego ostatniego w Pabianicach?
Tego tam. Poprosiliśmy zaprzyjaźnioną firmę z Łodzi o udostępnienie jest nowego autobusu. Jest to już w pełni autobus elektryczny. Łódź kupiła kilkanaście pojazdów, stoi również przed decyzją co do zakupu następnych. Poprosiliśmy tutaj, żeby można było przejechać się tym autobusem, udostępnić też do zwiedzania. Kiedy ten zakup nastąpi?
Myślę, że na przestrzeni kilku lat, tak jak wspomniałem, mamy dużą część taboru odnowioną, ale już też kilka autobusów powinniśmy kupić. Myślę, że następny zakup będzie to na 99% autobus elektryczny, bo w tym kierunku idzie i dofinansowanie z Unii Europejskiej, i wszystkie programy pomocowe stawiają na ekologię. Tak? No, ten autobus elektryczny jest jak gdyby tym etapem następnym. Chyba że do tego czasu, a pojawiają się już kolejne autobusy na napęd wodorowy, być może przeskoczymy elektryka i od razu pojawią się u nas autobusy wodorowe, ale to myślę kilka lat jeszcze musimy poczekać, ale nie aż tak dużo.
Panie prezesie, to na koniec, czego Miejski Zakład Komunikacyjny życzy sobie z okazji swojego jubileuszu? Na kolejne oczywiście lata.
A, podchwytliwe pytanie. Czego byśmy sobie życzyli? Jeżeli chodzi o naszą infrastrukturę, to oczywiście to, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy kupowali nowy tabor, żeby nie zabrakło nam pieniędzy na funkcjonowanie, bo nie ukrywamy, że teraz jest trudny okres, tak? Ceny paliw, energii, dotyka to komunikację w największym stopniu. Ale oczywiście z drugiej strony my jako wykonawca tej usługi komunikacyjnej życzylibyśmy sobie zadowolonych pasażerów, którzy są zadowoleni z tej usługi, którą wykonujemy, którzy pozdrawialiby naszych kierowców uśmiechem i powiedzieliby: o, fajnie, w Pabianicach jest bardzo dobra komunikacja miejska. To jest ten cel, który byśmy chcieli po prostu jak najszybciej, a może już go osiągnęliśmy w pewnym stopniu, ale jak zwykle jest jeszcze parę rzeczy do poprawienia i będziemy się starali, żeby nasi pasażerowie byli jak najbardziej zadowoleni z tej usługi, którą im świadczymy.
I tego życzymy.
Dziękuję bardzo.
Jakimi autobusami pabiańczanie jeździli na przestrzeni 50 lat?
19 lipca 1972 roku na trasę wyjechały pierwsze miejskie autobusy. Była to linia 1 łącząca dworzec kolejowy z ulicą Partyzancką i wtedy na trasę wyjechały Jelcze 272 MEX, znane wszystkim popularnie jako Górki. Były to autobusy wówczas z MPK w Łodzi. W Pabianicach nie mieliśmy jeszcze swojej własnej bazy autobusowej. Przyjeżdżały do nas pojazdy. Jedynkę obsługiwało w sumie 9 autobusów.
Jelcze 272 MEX były w eksploatacji na przestrzeni lat 1972-1983. W sumie przez Pabianice przewinęło się 37 takich pojazdów. Rok 1983 to była duża wymiana taborów. Wszystkie wyeksploatowane ogórki zostały zastąpione partią 36 nowych Ikarusów 260 produkcji węgierskiej. W kolejnych dwóch latach do Pabianic dotarło jeszcze 14 takich pojazdów. Łącznie w latach 80. mieliśmy więc 50 Ikarusów 260, które w eksploatacji były aż przez 25 lat do 2008 roku. W 1992 roku powstał Miejski Zakład Komunikacyjny i wówczas rozpoczęła się kolejna fala wymiany taboru. Na przestrzeni lat 92-97 Pabianice zakupiły łącznie 30 nowych Jelczy. Były to 4 Jelcze PR110M, jeden taki pojazd dzisiaj w sobotę obsługuje specjalną linię 30 i 26 Jelczy 120M, które były sukcesywnie dokupowane do 1997 roku. Koniec lat 90. i początek XXI wieku to kolejny okres przerwy, jeżeli chodzi o wymianę taboru. Kolejne pojazdy były zakupowane dopiero w 2006 roku. Były to trzy niewielkie Jelcze Vero 8-metrowe pojazdy, które finalnie okazało się, że jednak nie sprawdziły się w pabianickiej komunikacji miejskiej i następnie zostały sprzedane do innych miast. Ostatni taki jeden Jelcz Vero służył w Pabianicach w 2019 roku. Następna duża wymiana taboru to były lata 2007-2008. Częściowo były to pojazdy nowe, częściowo były to pojazdy używane. W 2007 roku we flocie MZK Pabianice pojawiły się pierwsze w całości niskopodłogowe autobusy. Było to 5 manów NL202 odkupionych z Wiednia. Kolejnych 8 tego typu pojazdów z Niemiec do MZK Pabianice trafiło w 2008 roku. Ale w 2008 roku także do floty MZK Pabianice trafiły nowe Solarisy Urbino 12, którymi jeździmy do dzisiaj. Kolejnych 5 takich pojazdów dzięki projektowi unijnemu zakupiono w 2010 roku. Kolejne używane many A21 zostały zakupione w 2014 roku i one nadal służą, ale tym razem mieszkańcom Piotrkowa Trybunalskiego, bo w 2019 roku te autobusy odkupił jeszcze MZK Pabianice Piotrków Trybunalski, gdzie jeżdżą do dzisiaj i dzisiaj jeden z takich naszych byłych pojazdów również mogliśmy podziwiać na paradzie autobusów. Natomiast przełomem był oczywiście rok 2018-2019. Wówczas dzięki projektowi unijnemu Modernizacja i rozwój komunikacji miejskiej w Pabianicach zakupiliśmy aż 18 nowoczesnych hybrydowych autobusów, 4 w 2018 roku i kolejnych 14 dotarło do nas w 2019.
Są ciche, oszczędne dzięki temu, że zużywają mniej paliwa, pasażerowie doceniają nowoczesne systemy informacji pasażerskiej, bezpłatny internet oraz oczywiście całopojazdową klimatyzację. A zatem ta komunikacja autobusowa na przestrzeni lat 1972-2022 zmieniła się nie do poznania. Począwszy od ogórków i karusów Jelczy, skończywszy na naprawdę nowoczesnych Solarisach Urbino, w tym autobusach hybrydowych. Dawniej musieliśmy wdrapywać się po schodach, dziś mamy już niskopodłogowe pojazdy z przyklękiem. Jest to rewolucyjna zmiana na przestrzeni tych 50 lat, jeżeli chodzi o tabor służący pabianickiej komunikacji miejskiej.
Dzisiaj jakie nowinki możemy ewentualnie perełki podziwiać na paradzie i na wystawie?
W sumie na wystawie mamy kilkanaście różnych pojazdów. Są to nie tylko pojazdy, które służyły w pabianickiej komunikacji miejskiej, ale zaczynając od tych, które pabianiczanie dobrze znają, mamy oczywiście czerwonego ogórka, który kursował będzie na linii 30. Także na linii 30 jest czerwono-kremowy Jelcz PR110M. Duża część pojazdów uczestniczy natomiast w paradzie autobusów, która odbyła się od godziny 11, a następnie na wystawie autobusów w Castoramie. Tam to nie tylko te dwa autobusy, ale także między innymi również czerwono-kremowy Ikarus 260. Mamy również autobusy, które pabianiczanie dobrze znają z linii D do Łasku, która była obsługiwana wspólnie z Zakładem Komunikacji Miejskiej w Łasku. Między innymi jest Autosan H935 czy Mercedes O303. Jest także doskonale znany pabianiczanom z linii PKS Łódź, na przykład do Łodzi czy do Bełchatowa, Autosan H920, którym pabianiczanie przez całe lata podróżowali, korzystając właśnie z linii PKS. Mamy także Jelcza M11, który także był we flocie Zakładu Komunikacji Miejskiej w Łasku i obsługiwany był na linii D, ale mamy również pojazdy techniczne. Holownik MZK Pabianice to jest Ikarus 260, który do dzisiaj służy u miejskiego przewoźnika. Jest także holownik zabudowany na bazie Jelcza 272 MEX, czyli tak zwanego ogórka. Mamy również w paradzie pojazdy współczesne, czyli hybrydowy Solaris, a również pojazdy przyszłości. Z MPK w Łodzi przyjechał do nas dzisiaj na tę okoliczność elektryczny autobus marki Volvo.
Pabianiczanie mogą jeszcze dzisiaj otrzymać specjalny folder oraz pamiątkowy bilet.
Pasażerowie, którzy dzisiaj skorzystają z bezpłatnej linii 30, od konduktora otrzymają okolicznościowe pamiątkowe bilety przygotowane specjalnie na 30-lecie Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego i 50-lecie Miejskiej Komunikacji Autobusowej. Zarówno na wystawie autobusów, jak i przed paradą oraz w autobusach linii 30 będzie można otrzymać również okolicznościową broszurę przygotowaną z okazji 30-lecia Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego i 50-lecia komunikacji autobusowej. Na 16 stronach opisaliśmy historię komunikacji miejskiej autobusowej w Pabianicach, począwszy od 1972 roku i uruchomienia linii 1 poprzez Miejski Zakład Komunikacyjny w 1992 roku, aż do czasów współczesnych i tego, co aktualnie dzieje się z modernizacją komunikacji miejskiej, która przybiera bezprecedensowy rozmiar na tle tych 50 lat historii. Wkraczamy naprawdę już w nowoczesność i taką 16-stronicową broszurę wydaną przez Klub Miłośników Starych Tramwajów, a opracowaną wspólnie przez MZK Pabianice i Urząd Miejski w Pabianicach, można otrzymać.
Ale ty mnie wiesz. Ale ty mnie wiesz. Chciałam powiedzieć, że te zabytki świata są bardzo ładne i razem z mamą je bardzo lubimy.
A który autobus Ci się najbardziej podoba i dlaczego?
Ten czerwony, bo jest bardzo fajny, a kolor czerwony jest bardzo moim ulubionym kolorem.
Fajny pomysł, no podoba ci się? Który ci się najbardziej podoba?
A tego to ja nie wiem.
To jeszcze nie wiemy, który, bo dopiero zaczęliśmy zwiedzanie, więc generalnie, natomiast pomysł na pewno bardzo fajny. Bardzo fajny, że można dzieciom właśnie pokazać te stare autobusy i zresztą no takie wspomnienie, tak, młodości, jak się jeździło autosanami.
No właśnie, którym pani jeździła?
Ja jeździłam najczęściej takim autosanem No i jeszcze takimi przegubowymi. Generalnie czekamy na ogórka. Właśnie chcieliśmy tutaj synowi pokazać ogórka i spytać, dlaczego ogórek.
Proszę powiedzieć, jak się siedzi?
Mało miejsca. Wydawałoby się, że jest duży autobus i będzie więcej miejsca, a tu jest bardzo mało miejsca. Bardzo ciężko jest wsiąść i wysiąść. Widoczność zadziwiająco dobra, dużo widać.
A jeździła Pani takim autobusem?
Tak, jeździłam na Mazury i pamiętam te wyprawy, jak się 8-9 godzin jechało i bardzo dobrze to wspominam.
A proszę powiedzieć, pozostałe autobusy i atrakcja przygotowana przez m.in. Miejski Zakład Komunikacyjny. Trafiona?
Bardzo fajna atrakcja, tylko brakuje mi takiego autobusu przegubowego, takiego Ikarusa przegubowego, żeby pokazać, jak to było, jak się jeździło na kole, bo to też była, pamiętam z dzieciństwa taka atrakcja. Zawsze pierwsze miejsce to się zajmowało tam na kole i to było takie właśnie fajne.
Ale podróż sentymentalna jest.
Jest, jak najbardziej.
Podróż sentymentalna się odbyła?
Tak, odbyła się, jak najbardziej. Przyjechałem z synem, żeby sobie zobaczył te stare autobusy, którymi ja kiedyś faktycznie jeździłem. Może nie wszystkimi, ale
No właśnie, którym pan jeździł?
no tym na pewno. Tamtym 3504 również. Tym myślę, że jako dziecko też.
Również.
W zasadzie to chyba w większości. No ten na pewno też, Jelczem na pewno tak, także
Atrakcja trafiona?
myślę, że tak. Syn właśnie ogląda wraz z partnerką, także myślę jak najbardziej.